Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Wuthering Waves, serii o tym samym tytule i ludziska lecimy. Pamiętajcie, co w tym momencie jest? Lepić bałwana, bo za oknem biało jest, aczkolwiek zrobiło się ciepło i wszystko się topi u mnie. Jeżeli cokolwiek cię w tym odcinku zaciekawiło, to daj znać, zostaw komentarz, łapkę, nie pogardzę. Jesteś osą i to jest odcinek, który powstaje bez scenariusza, bez przygotowania raczej, ale jest parę tematów <laughs> drip, które chciałbym poruszyć na szybko i wrzucić na teraz. Więc pierwsza sprawa jest taka, że w najbliższych dniach może być większe opóźnienie u mnie niż zazwyczaj z robieniem kontentu, bo już się zabrałem za nadrabianie zaległości, ale jest jedna bardzo ważna rzecz, którą teraz mam wziętą na warsztat, która częściowo jest z WuWą związana. Porozmawiamy o tym za jakiś tydzień, dwa, trzy najprawdopodobniej. Jeżeli uda mi się to wszystko zrobić w tydzień, dwa, trzy, to będzie coś fajnego do pokazania i do powiedzenia, co jest częściowo związane z Wuthering Waves. Czy tutaj coś do dodania jest? Nie, no opóźnienia, przepraszam, będą, ale mam nadzieję, że do końca tej aktualizacji wyrobię się z nadgonieniem wszystkiego do tej aktualizacji i w tej aktualizacji również. Kolejna rzecz jest taka, że czy w mailu coś na nas czeka? Nie, ale czeka na nas DRIP, co oznacza, że musimy kopnąć się na społecznościówki na stronę. I to jest główny, właściwie jedyny motyw tego odcinka. Dlaczego Durin trenduje? Nie ta seria, nie ta seria. Poleciał DRIP Lynae, Lynae, czy jak ona się będzie nazywała, to leci na miniaturę, jest świetne, podoba mi się to bardzo, ja sobie to zaraz zgram, ogólnie fanem jestem, podoba mi się, co zrobili z tą postacią, zobaczymy, co będzie z Mornye, ale ta się pojawi jutro, więc prawdopodobnie zobaczymy się na odcinku takim pełnoprawnym, normalnym, ze spekulacjami, spoilerami, ze wszystkim. Zobaczmy, co jest jeszcze tutaj na tej prezentacji, tylko cofnijmy do samego początku, słuchawki na uszy i zobaczmy, co tutaj grane jest. To jest ten vibe Gyaru, który bardziej do mnie przemawia i podoba mi się znacznie, znacznie mocniej. Ogólnie to jest postać, po którą mogę się skusić nawet rolować po tym, jak ją przedstawili. Bo muszę po coś rolować, żeby zdobyć walutę, tą bonus do odbierania rolek, wiecie o co mi chodzi, nie? Te wszystkie cuśki, co są co aktualizacje, kilka do wzięcia, więc jeżeli chodzi o tą bohaterkę, jestem na tak, to jest z tego co rozumiem pierwsza połowa tej aktualizacji i ostatnia, która na dripie była. Jeżeli nic nie eksplodowało, to jutro będziemy mieli tą, która pierwsza na dripie była, czyli całą Mornye. Zobaczymy, jak to się będzie gadało, bo wiecie jak jest. I tutaj też to jest jeden z fan favorite'ów i w ogóle jeżeli chodzi o fan favorite'ów, to ona się wstrzeliła bardzo wysoko, bo tak tylko informacyjnie, nie to, żebym miał się rozwodzić nad tym tematem bardzo, ale gdzieś tutaj miałem to podsłane przez Trogiego i z innych źródeł również. Numerem 1 na chwilę obecną, jeżeli chodzi o popularność, jest ona. Globalnie zgarnęła najwięcej lajków i zainteresowania. Na samą Japonię wczoraj to było ponad 9 milionów, gdzie w porównaniu do nas jest 1,7 miliona tych wszystkich impresji na moment robienia screenshotów przez Trogiego, a dzisiaj to już jest 2,2 miliony. To rozbebeszymy oczywiście Bardziej jutro czy pojutrze weźmiemy i siądziemy do tego na spokojnie. Numerem 2, jeżeli chodzi o popularność ze strony Azji, jest ten koleś i tutaj tak, mi on pasuje bardziej niż większość tych klasycznych ostukanych do bólu husbando, blond włoski i połączenie biały-niebieski, ale nie powiem, żeby do mnie ta stylówka w ogóle trafiała, więc to jest nieporozumienie, które mogło być na ostatnim odcinku. Coś jeszcze, zgadzam się z większością, że to nie jest zestaw postaci, który trafia w mój gust. Poza Rudą właściwie nic mnie bardziej nie zainteresowało, jest takie, że a może jeżeli będzie miała fajny gameplay, to przedłożę ją nad kolejną konstelację do Chisy albo do Karta T, bo może się będzie z którymś teamem fajnie zgrywała, nie wiem. Ewentualnie funkcjonalność będzie miała idealną za Zani do teamów tam, gdzie Zani jest albo coś, nie wiem, czy tu się coś może podziać. A z drugiej strony jest takie, że jeżeli chodzi o Azję, to zainteresowanie tym designem, tymi postaciami jest większe niż mógłby się człowiek spodziewać, więc kiedy my zbliżaliśmy się do Rinascita i była Ragunna i był drip tych wszystkich postaci z Ragunny, to dla mnie był efekt wow i ja byłem zachwycony, mi się podobało, co tam się dzieje. Tutaj z drugiej strony jest, delikatnie mówiąc, zawód, bo jest jedna postać, która jest okej, podoba mi się nawet to, dwie postacie, które mogą sobie być, czyli Morni i ta cała Lynae, a cała reszta jest takie, no nie, no nie, to znaczy cała reszta, jak cała reszta, pozostaje dwie postacie, nie? Czyli jest jedna troszkę powyżej średniej, dwie średnie i dwie poniżej średniej, dla mnie to jest takie, no nie. Patrząc po komentarzach, większość ludzi ma podobnie, z takim jest, będzie można odłożyć na collab z Cyberpunkiem, co jest świetną zagrywką, bardzo mi się podoba ten tok rozumowania, robię dokładnie tak samo, ale jest kilka osób, w których alejkę totalnie to trafiło i są zachwycone tym vibe'em, tym klimatem, nie mogą się zdecydować, bo jest dla nich 5 nowych, fantastycznych postaci, które idealnie trafiają w ich klimat. Trzymam za was kciuki, że wam wejdzie dobrze, że wam podejdzie i że będzie to ogólnie wygryw, że będzie to wygryw, bo w końcu czemu by nie? Coś tu jest do dodania? Nie. Drip pierwsza część wyszła jako tako, na reszcie dripu widzimy się prawdopodobnie pojutrze, bo jutro pójdzie co innego i raczej nie będę miał czasu, żeby nagrać w bonusie jeszcze jeden odcinek, więc będzie z drobnym rozjazdem, ale wygląda dobrze. Wygląda całkiem, całkiem dobrze. I wiecie co? Ten motor mi tutaj nawet nie przeszkadza, <laughs> bo pasuje do stylówki całości, ale to ja... <laughs> Zapomniałem o tym, że przygotowałem się na to nagranie, co prawda jest z bonusa i to jest takie, że a no bonus, bonus, więc ale specjalnie znalazłem miejscówkę i siadłem na niej, żeby nie było, że obiecywałem, że wracam do siedzenia na miejscówkach, a tutaj przy pierwszej lepszej okazji, bo bonus miejscówki nie ma, więc jest. Tym razem miastóweczka jest od Mr. Zombie. Pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie, jesteś awesome. Dziękuję za wysłanie tak fajnych miastóweczek. No i nie musiałem czekać, aż się zaświeci, bo przyszedłem tutaj o idealnej porze i się świeci. Świeci się bez mojego wkładu i bez mojego przygotowania, ale jest jeszcze przypomnienie, że jutro widzimy się na anime streamcach, więc jeżeli jesteście za anime gadaniem, to prawdopodobnie będę siedział w WuWie, biegając i szukając skrzynek. No nie będę ruszał fabuły, bo się pogubię i też przez większość czasu pokazuję screenshoty z danych animców, o których gadamy, ale jak się coś ruszam i coś się dzieje, to się ruszam i coś się dzieje w WuWie zazwyczaj, bo w Genshinie Rzeczy, które mi zostały do zrobienia, to są rzeczy, które muszę z przemyśleniem robić, bo odmawiam robienia Natlanu <laughs> i szukania tam skrzynek, więc w ogóle nie jestem zainteresowany. No, a tutaj jest sporo do znalezienia jeszcze rzeczy poukrywanych, które na chillu mogę połapać i do których mogę podejść, więc jeżeli chcecie zobaczyć pseudo streama z WW, no to będzie jutro po 17, nie wcześniej niż 17, wydaje mi się, że bliżej 18, ale jak damy radę się skrzyknąć, złapać, to startujemy na pewno przed 18, na pewno po 17, <laughs> więc zapraszam na to już jutro. Coś tu jeszcze do dodania jest, no erratę trzeba zrobić ze spekulacji i spoilerów wczorajszych, ale to się zrobi na jutrzejszym odcinku, kiedy będę brał na warsztat bardziej drugi drip i te rzeczy, które jeszcze pociekły. No ale to jutro. Tyle, dobra, wracam do roboty, do montowania tego odcinka, no bo dotarłem do końcówki i widzę, że nie mam miauscóweczki. A powinna być. Dobra, tyle. Życzę wam miłego dnia, dobrego dzonka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek. Niech Boże Karędzi wam sprzyja. Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku i korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Dzisiaj magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osą. Dzisiaj arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą. Dzisiaj Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcherosą i Twitcher dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Miłego, do następnego, Wizzu się odmeldowuje i hej! Ten Gyaru vibe do mnie jako tako trafia, ale to ze względu też na otoczkę, w której ona się pojawia. Wiecie, inna rzeczywistość, inny klimat, inny świat, inna gra i nie wszędzie mi będzie ten sam klimat pasował, jakby to dać do innej gry, no to do Honkai Star Raila pasuje mi bardzo, Zenless Zone Zero może być, Genshin już nie. Nie, więc jest takie, zależy gdzie, zależy gdzie i tutaj mi pasuje bardzo, szczególnie to coś, co wygląda jak płyta CD albo DVD, ewentualnie ten Laserdisc. Tak, one były większe.